Siemanko, z tej strony Kamyk i znajdujemy się na stronie Futhead, gdzie za chwilę pokażę wam najwyżej ocenianych przez ludzi środkowych obrońców w tym roku w FIFA czternaście, bo naprawdę obrońcy z FIFA trzynaście do FIFA czternaście jest masakrycznie dużo tak dobrych obrońców, że naprawdę masakra. Zaraz to przedstawię takich moich ulubionych i takie, nie wiem, takie zaskoczenia też. No ale zanim do tego dojdzie, prosiłbym, żebyście zadawali mi pytania do odcinków w poniedziałek. W poniedziałek postaram się nagrać godzinny odcinek z FIFA trzynaście. Będzie to pożegnanie z FIFA trzynaście, no bo gramy w czternastkę już we wtorek. Dobra, przechodzimy, mamy tutaj najlepszych środkowych obrońców. Jak chcecie, podam wam linka do tego. Możecie sobie tu zmieniać pozycję i tak dalej, poziom, wszystkie możecie z danej ligi zobaczyć najlepszych. Także ja sobie ustawiłem poprzez lajki, tu macie lajki, no i środkowych obrońców. Jak wiadomo, David Luiz <laughs> najbardziej lubiany, no ale nie ma tu się co dziwić, pamiętamy go z poprzedniej FIFA, z FIFA dwanaście, w każdej FIFA na razie był, w każdej FIFA. Przez te dwa lata był, był naprawdę dobry. No i teraz tak, doszedł Vlad Chiricheș, nie wiem, czy dobrze go wymówiłem. Sprawdźmy Generations, nie było go w FIFA trzynaście. osiemdziesiąt dwa pace'a, siedemdziesiąt siedem obrony, siedemdziesiąt jeden główek, siedemdziesiąt cztery mm, siły, no okej, ale <laughs> on i David Luiz w jednej parze, naprawdę masakra. osiemdziesiąt dwa pace'a to jest to, co robi z niego tą bestię. Jeszcze nie ma jego zdjęcia, więc ja nawet nie wiem, jak on wygląda. Nie mam pojęcia też, gdzie grał w poprzednich latach, pewnie gdzieś w lidze rumuńskiej czy coś takiego. No ale Liga Premier League w ogóle zbroi się tymi środkowymi obrońcami. No i dobra, przechodzimy dalej. Juan Jesus, Juan Jesus, Brazylijczyk z Interu, miał srebrną kartę w tamtym roku, siedemdziesiąt cztery, nieświecąca. Dodali mu aż sześć pace'a, co robi z niego kolejną bestię. Seria A i B P L mają najlepszych środkowych obrońców, to już mogę powiedzieć. No ale osiemdziesiąt trzy siły na obrońcę. No, zawsze na obrońcę się patrzy na wysokość, prędkość biegu, umiejętności obrony oczywiście, no i siła. Siła to jest coś, co w tej FIFA myślę, że będzie jeszcze bardziej ważne i taka, takie osiemdziesiąt dwa siły robi naprawdę z niego porządnego gracza, także e, mm, mało osób pewnie będzie o nim wiedziało, jeżeli nie wchodzą na Futheada ani nic takiego, więc jeżeli gdzieś tam go ogarniecie e, po taniej cenie, to, to polecam, bo, bo myślę, że będzie naprawdę dobry. Jakoś nie wiem czemu, ale nie zauważyłem go w FIFA trzynaście i nie używałem go zbyt dużo. E, dobra, przechodzimy dalej.
Oczywiście tak samo jest z tym Chichari Chess, Chicha, Chiri, Chiri, Chess, Chirites, Chiri. Tak samo będzie z nim. Tym bardziej, że nie, go, nie było go w FIFA trzynaście, więc ludzie nie będą wiedzieli, że taki ktoś jest, jeżeli nie, nie, nie śledzą na przykład ligi angielskiej, nie są fanami Spurs, także na pewno on będzie dobry. Dalej, wraca do gry Manoel. Nie było go w FIFA trzynaście, był w FIFA dwanaście jako srebrny chyba. Na pewno był srebrny wtedy, sto procent. No po prostu monster i do składów brazylijskich na środku obrony osiemdziesiąt pace'a, siedemdziesiąt sześć obrony, siedemdziesiąt dziewięć główek, osiemdziesiąt trzy siły. sto osiemdziesiąt jeden centymetrów, nie jest najwyższy jak na środkowego obrońcę, ale wrócił i, i naprawdę do brazylijskich składów będzie, będzie, będzie bardzo dobry. Dalej, powiedzmy, przejdźmy sobie do Caceresa, który był prawym obrońcą w poprzedniej FIFA. W FIFA. W ogóle Juventus ma mega środkowych obrońców w tym roku. Chiellini, Ogbonna, Caceres, Barzagli. Wow, po prostu wow. Ma dziewięćdziesiąt dwa jumpingu, także wszystkie główki jego. Zobaczcie sobie jego kartę w FIFA trzynaście, był prawym obrońcą. Trochę mu pomniejszyli statystyki, niektóre, niektóre podwyższyli, także na przykład główki ma mniejsze, obronę ma większą. No ale jest jako środkowy obrońca, także wow. No mówię wam, Serie A i, i B P L to, to dwie najlepsze ligi z obrońcami. Dalej sobie tak szedłem, szedłem i zobaczyłem gracza Wisły, Ka-, Wisły Kraków, Wisły Kraków, Wisły Kraków, Gordan Bunoza. Słyszałem o nim, ale nie, jakoś nie, nie wiedziałem, że mamy aż tak dobrego środkowego obrońcę gdzieś tam. Oczywiście w Fifie, bo, bo w prawdziwym życiu czy on jest dobry, nie wiem, nie oglądam polskiej ekstraklasy, ale kurde, osiemdziesiąt trzy pace'a, siedemdziesiąt obrony i do tego dziewięćdziesiąt dwa siły i koleś ma sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu. <laughs> Co ten człowiek będzie robił? To jest po prostu rzeź. E, można dać Begowicza z tyłu na bramkę, jakoś połączyć tam i z tego może być dobra hybryda, no bo no nie oszukujmy się, w polskiej ekstraklasie będzie ciężko coś połączyć, ale jeżeli będę robił jakiś skład z ekstraklasy, to ten człowiek tam znajdzie swoje miejsce na sto procent. Bunoza. Musicie go zapamiętać i jeżeli będziecie na przykład w, jako pierwszy w pierwszych dniach robili skład z polskiej ligi, ten człowiek jest wasz. Dalej, kto tam jeszcze? Kim Kwang Suk. sześćdziesiąt sześć rating w poprzedniej Fifie miał sześćdziesiąt trzy, ale był prawym obrońcą, miał tyle samo pace'a, był, był, był drogim graczem, ale teraz jest srebrny i jest środkowym obrońcą z dziewięćdziesięcioma trzema pace'ami, pace'a, dziewięćdziesiąt dwa przysp-, przyspieszenie i dziewięćdziesiąt, nie, dziewięćdziesiąt dwa szybkość biegu i dziewięćdziesiąt cztery przyspieszenie, czy odwrotnie? Jakoś tak.
Wow, po prostu wow. Ten człowiek będzie doganiał wszystkich i jeżeli damy do pary Marvel Wayne, Wayne'a, który jest teraz brązową kartą, czy wy to widzicie? dziewięćdziesiąt trzy pace'a na środkowym obrońcu, obrońcy na brązowej karcie. Wow! Po prostu wow! Gdy będziecie składać brązowe składy, to ten gracz jest dla was po prostu najlepszy. osiemdziesiąt siły jeszcze do tego, dziewięćdziesiąt jeden skoczności, no ale jest niski. No ale hej, masakra, masakra. Ta, ta para obrońców, jeżeli uda wam się zrobić jakąś hybrydę, ja już taką zrobiłem. Ta, tą parę, jeżeli obrońców sobie dacie, macie, nikt wam nie ucieknie, no nie ma takiego zawodnika. E, dalej, czy ja chciałbym jeszcze wam jeszcze tutaj kogoś pokazać ciekawego, który się zmienił. E, tu miałem na kogoś na oku, ale teraz nie widzę go. Gdzie jest Dede? Dede. W tamtej Fifie każdy chyba go pamięta. Był naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrym obrońcą. E, pomniejszyli mu pace'a i to o ile, zaraz sprawdzę dokładnie, żeby nie było. Miał informy, e, ale jego karta spadła do z osiemdziesięciu jeden pace'a do sześćdziesięciu ośmiu. Stracił dziewiętnaście pace'a w przeciągu roku. Dobrze, że mu się ten nie zmalał ani nic takiego, nie wiem, nie został karłem przez, przez no. Ludzie tu się śmieją, że, że gra bez, bez nogi w tej Fifie w czternastce, no ale też tak, dziewięćdziesiąt przecież miał siły, no tak z nim zrobili. No ale może niektórzy będą to lubili, ponieważ był dla nich zbyt dobry. Dla mnie Dede był spoko, naprawdę środkowym obrońcą. Jeszcze kolejny, tutaj mamy brązowego Scotta Wismana. Ja lubię składy angielskie, brązowe. I mamy tutaj osiemdziesiąt cztery pace'a na środkowym obrońcu. Co jest dla mnie bardzo dobre. Na pewno jeżeli będę gdzieś tam haczył o brązowy skład, to musicie sobie zapamiętać tego kolesia Weissman? Wiseman? Jakoś tak. Czy są tutaj jeszcze jacyś obrońcy, o których zapomniałem i nie powiedziałem? No oczywiście Ogbonna z Juve, wiadomo, Vertonghen też dostał e, lepszą kartę w tym roku. Dalej, dalej, czy my coś, czy ja coś przeoczyłem? Kościelny, Laurent Kościelny też e, lepsza karta w tym roku. Zobaczmy sobie, porównajmy. E, mamy tutaj, nie, nie jest lepsza karta. Co ja pieprzę? E, ja chcę po prostu, wow! Okej, teraz. Podwyższyli mu pace'a, jest świecący, czyli polepszyli mu kartę. Podwyższyli mu pace'a aż o trzy, no i obronę mu zmniejszyli po jednym w obronie i po jednym w główce. No i dziewięćdziesiąt jumpingu na sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu. Całkiem, całkiem, całkiem niezła karta i na pewno, tak jak mówiłem, środkowi obrońcy w Premier League będą najlepsi. Mangala oczywiście bardzo dobry. Tutaj jeszcze kogoś przeoczyłem, czy nie? Thiago Silva, wiadomo, jak to zwykle on. I to by było na tyle. Jeszcze mamy, jeżeli chodzi o Premier League, Okore, środkowy obrońca, sprawdźmy w FIFA trzynaście jak wyglądał, miał sześćdziesiąt siedem ratingu, no i miał sześćdziesiąt osiem pace'a, tu ma siedemdziesiąt sześć. Także dziewięćdziesiąt trzy <laughs> siły do tego. Kolejny gracz Monster. Także jeżeli będziecie składać srebrny skład, to ten gracz będzie dla was niedostępny, bo pewnie będzie parę milionów kosztował. Nie no, żartuję, ale naprawdę będzie on bardzo, bardzo dobry. Środkowi obrońcy są O P w FIFA czternaście, to mogę już powiedzieć. Musicie sobie po prostu sami zobaczyć tutaj wszystko po kolei. Jest ich mnóstwo bardzo, bardzo, bardzo dobrych środkowych obrońców. Tak więc to było na tyle. Jeżeli chcecie jutro zobaczyć jakiś inny, innych grajków, to piszcie w komentarzach, może Polaków ogarniemy. To już zależy od was. Piszcie w komentarzach na dole. Ja spadam, środkowi obrońcy O P w FIFA czternaście.